Czekajcie, sobie wejdę na YouTube. I tam możecie mi wysłać właśnie coś takiego jak, jak Team X, żebym ja sobie mógł zobaczyć. Team X. Jest, Habibi, ty. Samir, be, Samir będzie zadowolony. Dobra, muszę puścić reklamę. Habibi to znaczy kochanie, widzowie. Może z geografii nie jestem dobry, ale mój stary mówił po arabsku. Proste. Ale wczoraj mnie striggerowała. Wczoraj nie wiem, kto był, ale jak ja grałem w tę kurwa tą geografię wczoraj, nie wiem, byłem tak wkurwiony. W gridzie się tak nie wkurwiałem jak na tej geografii. Dobra, lecimy. <laughs> Wow, co to jest? Za kurwa ten, artefakty. Lecić do tego? No wiecie gdzie. Mówiłem o geografii. No tam, <laughs> tam gdzie myślę. Czy to jest normalnie gdzieś kurwa nad jeziorem w Polsce? Nie jest napisane. U, już ustalmy, widzowie, że nie będę, bo ja zawsze kurwa pauzuję tę sekundę, ale będziemy pauzować zawsze w połowie od dzisiaj na reakcjach. No to tak. Sprawdźmy, kto robił beat. O kurwa. Sample. Sample robił ktoś inny. I produkcję robiło dwóch producentów jakichś zagranicznych. Nie. To, po, to Polacy. Nie. Nie wiem. Torino. Dobra, ty to chyba Polacy, dobra. Sorry. Brzmią jak <laughs> zagraniczni ten. Ale dobra, czyli tak jak Uzi, u Uzi Verta, ktoś inny robił sample, wiecie, tak się robi hity. No i co mogę powiedzieć do połowy klipu? Faktycznie jest to Egipt, tak? Tak jak, jak napisaliście. <laughs> Czy gdzieś tam. Ale ogólnie, kurwa, no jak na Egipt to wygląda jak, jak w Polsce. I chujowe stylówki. Co to jest za stylówka? Kurwa, nie wiem. Ale przejdźmy dalej, przejdźmy dalej. No ale kurwa, no przyznajcie mi rację, że chujowa. Znaczy nie, że... Nie o to chodzi, po prostu chujowa, chujowa stylówka w chuj. No jak, tak jakby kurwa, nie wiem. Wiecie, o co chodzi. To, to już prędzej, zobacz, jakieś kurwa te żetony, jakieś kurwa, i, zgadza się. On od razu, zobacz, gogle, yy, ten. Powinny w burkach bić, w burkach. Nie wiem, na basen. No ale przejdźmy dalej. Czy to mój stary tam jechał? Sekunda. <laughs> Dobra, to jest pojebane, chłop wygląda jak mój stary, dobra, to akurat miał być żart, ale bez kitu, nie? No, Editka potwierdza, ty, kurwa. Znajdź mi to zdjęcie szybko. Co trzymam zdjęcie ojca. <laughs> Nie, dobra, chuj z tym. No nie, no mój stary. Mniejsza, nie szukaj tego zdjęcia. Ocena? Ocena? Ja pierwszy czy wy?
Ja mogę powiedzieć pierwszy. Mm, gówno w chuj. Ale nie chcę być na hejtera. <laughs> Żeby nie było, nie jestem hejterem. Mogę powiedzieć, że to jest lepsze, lepiej zrobione. <laughs> Ja wiem, jak to brzmi. O, czekajcie, bo tu kurwa reklama. Dajmy zarobić. O kurwa, kolejna, ty. Może inaczej, no bo dobra, bo tak powiedziałem gówno w chuj. Może powiem, czy coś mi się podoba. Mm, nic. Nic mi się nie podoba tutaj po prostu. Dlatego tak powiedziałem. Trzy osoby ten teledysk robiły, kurwa. Bo czasami wiecie, można powiedzieć, a dobra, nuta chujowa, ale teledysk fajny. Dziękuję za suba. Jak się czyta twój nickname? X, H, V, H, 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 Hugs. Dziękuję. Właśnie trzeba napisać, robimy, ile jest subów? Wykrzyknik suby. Dobra, jeszcze robimy road do dwustu subów w tym miesiącu, widzowie. Myślę, że damy radę. Eee, no nie wiem. Takie... Bo wiecie, bo właśnie to, co chciałem mówić. Nie uda się? Myślę, że się uda. Jak nie, to ja dokupię na koniec miesiąca. I tyle. Co chcę, co chcę powiedzieć, że albo, wiecie, albo na przykład jest klip fajny, nie? I muza jest chujowa. Albo na przykład jeden, <laughs> jeden element jest fajny, na przykład refren, wiecie o co chodzi, nie? Albo, albo na przykład jakby całokształt, całe backstory, które stoi za piosenką, też może być fajne, nie? No a tutaj czemu oni w ogóle śpiewają Habibi? Czy, czy Team X ma Rap Geniusa, że są annotation i na przykład tam jest wytłumaczone? Oczywiście, że mają. Ale nie mają wytłumaczone. Kurwa, skąd tyle reklam? Jakieś lato, ty. Proszę widzowie, pokażę wam, jak to się robi. I wy, liczę na was, że wytłumaczycie to. Komentarze niezrozumiałe jak hieroglify na przykład, nie? Logujecie się i, tu, i wpisujecie tutaj na przykład y, ludzie nie umieją pisać po polsku, więc Team X uważa, że, że komentarze są niezrozumiałe i wyglądają jak hieroglify. I takie wytłumaczenia tu trzeba robić. Rozumiecie? A w innych piosenkach będzie Rap Genius? No ale jakby reasumując, mi się nie podoba. Jest tylko moja opinia, nie namawiam, żeby komuś się nie podobało, rzecz jasna, tak?